Lech Poznań stracił sześć goli w dwóch meczach, a biorąc pod uwagę to, jak wielkie przywiązanie do gry w defensywie ma Adam Nawałka, jak bardzo zależy mu na tym, żeby jego zespoły prezentowały się dobrze w defensywie, no to to jest pierwsza rzecz do poprawy w Lechu Poznań. Kapitanem Kolejorza jest obecnie Tiba. Patrząc na dzisiejszą kadrę, to jest piłkarz, który wyróżnia się w Lechu Poznań, ale to nie jest taki naturalny lider. Wydaje mi się, że Adam Nawałka powierzył mu opaskę kapitańską właśnie ze względu na umiejętności, a nie na to, jakim jest przywódcą na boisku. Wykorzystanie tych piłkarzy to może być jeden z kluczy do sukcesu i tutaj, jeżeli Adam Nawałka będzie w stanie sparować tych zawodników, tak jak sparował w reprezentacji Roberta Lewandowskiego i Arkadiusza Milika, no to to będzie dla Lecha znakomita wiadomość. Lech Poznań musi odbudować zaufanie kibiców, bo to, co ostatnio dzieje się wokół klubu i na stadionie przy ulicy Bułgarskiej, wygląda bardzo słabo, co jest zrozumiałe, bo Lech prezentuje się mizernie, przegrywa spotkania i kibice są wściekli na piłkarzy, na Adama Nawałkę. Tutaj jest y, takie zadanie dla Adama Nawałki, że on musi przekonać działaczy, że Lech potrzebuje wzmocnień. Kluczowe będzie przygotowanie do tego następnego okna transferowego, bo zapowiada się rewolucja w kolejorzu. Będą wielkie zmiany i muszą być te wielkie zmiany, jeżeli Lech chce walczyć o Mistrzostwo Polski.